Cześć kochani, witam Was serdecznie. Tytuł dzisiejszego czytania taki dosyć tajemniczy, ale nie chodzi tutaj absolutnie o to, że chciałabym Was nawoływać do zdejmowania maseczek, tych maseczek takich ochronnych, które obecnie musimy zakładać. Zupełnie nie o to chodzi. Po prostu a propos obecnej sytuacji naszła mnie pewna refleksja i postanowiłam to wykorzystać właśnie do czytania, do takiego szybkiego czytania. Jak tutaj właśnie ma się ta sytuacja zakrywania twarzy, noszenia masek do naszego wnętrza. Czym to skutkuje? Co to nam tak naprawdę pokazuje? I to będzie szybki, taki ogólny przekaz, ale będziecie mogli sobie wybrać jedną z trzech opcji. One są już tutaj przygotowane. To będą tylko pojedyncze karty z wyroczni. Opcja numer jeden, opcja numer dwa, opcja numer trzy. Wybierzcie sobie. Natomiast ja jeszcze kilka słów, ponieważ naszła mnie taka refleksja właśnie. Obecnie no musimy oczywiście zakładać maseczki. Jest to podyktowane względami zdrowotnymi, względami higienicznymi, naszemu własnemu bezpieczeństwu to służy. Natomiast jak wiecie, na kanałach ezoterycznych, nie tylko u mnie, ale też na innych kanałach już od dawna mówimy o takiej energii globalnego oczyszczania, czyli właśnie wychodzeniu z iluzji, zdejmowania, zdejmowaniu maseczek, wszelkiego rodzaju masek, które nosimy na co dzień, czyli pokazywania swojego prawdziwego ja. I zobaczcie, jak to dzisiejsze noszenie maseczek ma też wymiar symboliczny, jak to się tutaj zgrywa. Ym, zasłaniamy twarze oczywiście, zasłaniamy nasze usta, nasze nosy po to, żeby nie przeniknął do nich wirus i w konsekwencji, żeby nie przedarł się do naszego organizmu, ale tak naprawdę odkrywamy różnego rodzaju inne wirusy. Wirusy, które trawią nas tutaj tak naprawdę niektórych od dzieciństwa, od wczesnego dzieciństwa, albo nawet jeszcze są to jakieś wirusy, które przypałętały się, że tak brzydko powiem, z poprzednich wcieleń i cały czas gdzieś tam w naszym organizmie się panoszą. I tu jest kwestia właśnie takiego oczyszczenia się z tego, z tych iluzji, z nagromadzonych emocji, z wszystkiego tego, co gdzieś tam nas trawi od środka, więc w sensie symbolicznym właśnie ja mówię, zdejmijmy maseczki. Nawołuję właśnie do zdejmowania tych masek, które gdzieś tam już przylgnęły do nas zbyt mocno, do pokazywania swojego prawdziwego oblicza. Ja Wam zawsze mówię, że jeżeli komuś to nie odpowiada, ktoś Was nie będzie w stanie zaakceptować takimi, jakimi Wy jesteście, to tak naprawdę to jest kwestia tylko i wyłącznie problemu tej osoby, nie waszej.
To jest tylko i wyłącznie problem osoby, która nie potrafi w jakiś sposób przejść nad tym do porządku dziennego z różnych względów, ale my nie jesteśmy tutaj po to, żeby spełniać oczekiwania innych. Każdy ma prawo do tego, aby być po prostu sobą. I teraz jeszcze sprawdzimy właśnie dokładnie, co tutaj karty chcą powiedzieć w tej materii. Co a propos właśnie noszenia, tudzież zdejmowania maseczek, mówią karty a propos tej całej globalnej energii oczyszczenia. Zobaczmy sobie, co mówią dla osób, które wybrały opcję numer jeden. Tutaj mamy taką kartę, e, która mówi o tym, że przede wszystkim to, co te maski, które wynosicie, e, są takim dość dużym ciężarem. To nie służy tylko i wyłącznie zamaskowaniu, ukryciu waszych prawdziwych intencji, tego, co robicie, czym się zajmujecie, jacy jesteście, ale to są prawdziwie przygniatające ciężary, coś, co naprawdę gdzieś tam mocno wam ciąży od dłuższego czasu, przeszkadza w życiu codziennym, stresuje bardzo mocno i tutaj warto by było właśnie te maski zdjąć, z uwagi na to, że niestety w niektórych przypadkach takie noszenie długotrwałych ciężarów, życie w stresie, takim permanentnym stresie, lęku, gniewie, negatywnych emocjach może doprowadzić do tak zwanej somatyzacji, czyli one przeniosą się ze sfery naszej psychiki na nasze ciało fizyczne, co może objawić się nawet jakąś chorobą, więc tu warto już po prostu te ciężary z siebie zrzucić. Opcja numer jeden. Opcja numer dwa. Kto wybrał opcję numer dwa? Tutaj mamy kartę, która mówi o tym, że następuje u Was takie jakby zimowe odrodzenie. Po zimie przychodzi wiosna, a u Was ta wiosna, ta odwilż przychodzi wcześniej, czyli Wy już na tyle zyskaliście tutaj pewność siebie, że u Was prawdopodobnie te maski właśnie są zdejmowane albo nie będzie większego problemu z ich zdjęciem. Wy po prostu dojrzeliście wewnętrznie do tego, żeby pokazać się światu w całej okazałości, kroczyć dumnie z podniesioną głową i tu już nie ma takiego ukrywania jakichś lęków, tu jest po prostu nawet wręcz taka chęć pokazania się w całej okazałości, to jaką jestem osobą, co sobą reprezentuję. Wyzbyliście się strachu, dojrzewacie właśnie do pewnych trudnych decyzji, ale już macie w sobie taką odwagę, aby po prostu eksponować siebie na zewnątrz, więc tu wy już jesteście na takim wyższym poziomie, można powiedzieć. Natomiast zobaczmy sobie jeszcze, co nam się pokaże, jeżeli chodzi o opcję numer trzy.
Ja myślę, że tutaj głównie u Was jest lęk przed samotnością, przed tym, że jak Wy pokażecie swoją prawdziwą naturę, no to zostaniecie sami, że ludzie gdzieś tam odejdą, zostaniecie pozostawieni samym sobie. I tutaj ta karta zapewnia Was, że tak się nie stanie, że cały czas macie nad sobą opiekę sił wyższych. Poza tym, nawet jeżeli przez jakiś czas pozostaniecie sami, ludzie odejdą, gdzieś tam pogniewają się na Was, pójdą sobie w swoją stronę, to, to nie ma tak naprawdę większego znaczenia, ponieważ z tymi ludźmi i tak Wy nie byliście kompatybilni. Natomiast wkrótce do Waszego życia po prostu przyjdą nowi ludzie, dla Was bardziej wartościowi, dla Was bardziej pomocni i bardziej rozumiejący Was, Waszą naturę, bardziej po prostu rezonujący z Wami, więc nie jest to tak naprawdę nic straconego i tego naprawdę nie warto się tutaj obawiać. No cóż, tak to wygląda. Myślę, że też warto by było, żeby każdy sobie zrobił taką autorefleksję na temat obecnej sytuacji, jakie to ma przełożenie na moje życie, na moje sprawy, moje problemy, na te obszary, które ewentualnie ukrywam przed światem. No i zobaczył sobie właśnie, w jaki sposób tutaj ta energia oczyszczania działa. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.